Rico z tym poradzi? Nie wiem, oglądajcie, zobaczymy, co przyniesie dzień. Gotowy, wielki fighter, gdzie to się dzisiaj wybieramy?
No gotowy, gotowy, już się doczekać nie mogę. Atlantic City!
No...
Wiesz, co to jest?
A to...
Wiesz, co to jest?
Nie wiem.
To jest stolica boksu, człowieku!
Bierzesz dla, dla beki?
Nie, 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 kontroluję, wiesz, bo uczę się teraz, tam dostałem
Okej.
Dobra, jedźmy, jedźmy, bo się spóźnię, no
zlecenie.
Klasa.
proszę was.
Kurde, czekajcie. Aha. Dacie radę zrobić trika u mnie w aucie? Bo też nie wsiądziecie do tyłu. Pierwszy... O kur...
O cholera,
Ej!
Czekaj, co ja mam zrobić?
wyjeżdżaj!
Co ja mam teraz, kurwa?
Przełam rogatki, przełam te rogatki, przełam!
Jedź, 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 jedź!
Au!
Gazu!
Kur...
Cholera jasna!
Organizowali.
Dobra.
Siema wszystkim, dobry.
Zorganizuję jak najbardziej, poproszę go, żeby w Los Santos też były moje walki.
Dobra, stary. Kopniak na szczęście, co ty na to?
Walcie!
Muka tak zwana, muka.
O! Wal też, Ernesto! Sztywny git jest.
<laughs> Uważaj
Masz tam
Nic mi nie
tam na siebie.
popisać się.
będzie. Patrzcie, patrzcie wiadomości, jak połamię frajerów. Jeśli w Atlantic City będzie o zabójstwie, to na pewno ja.
Gustavo.
Siemanko, miłego dnia, chłopaki!
Wza...
Miłego, Gustavo,
Tęsknię już!
Wzajemnie.
tęsknimy.
No powiem tak, głąb z niego straszny, ale dobry chłopak.
Ta, to prawda, to prawda.
No, taki wiesz, przywiązany do swoich, nie?
To prawda, to prawda.
A propos głąbów, wiesz co Henry odwalił?
Właśnie, miałeś powiedzieć, dawaj.
Chłopie, użyłem flipera, takiego narzędzia hakerskiego. Przez przypadek otworzyłem furę, nie?
No, no.
Wiesz co zrobił?
<laughs> No i co?
Wziął tę furę, pojechał pod most i szlifierkę, chłopie, załatwił kątową jakąś i zaczął ciąć, kurwa, elementy samochodu. Pa, pa. Ja pierdolę. Już pociął wszystko, ty. <laughs>
Jaki chłop, nie? Przecież to jest...
O, i Sheldon, tak się zarabia
Auto na części.
Eldon jeszcze jest.
pieniądze, jesteśmy prawdziwymi biznesmenami.
A ja już, ja już dzwonię do tego gościa, nie?
Dzwonię.
Weź, uważaj.
Siema. Kurwa. Zatrzymaj, że to, bo nic nie słychać.
O.
Siema.
Tak, Pablo Escobar? Pablo Escobar, tak?
Co tam,
Co?
Przy
biznesmen?
Co ty żeś wyciął, ty
telefonie.
Ale śmierdzisz, bo spałeś w ogóle coś w nocy?
biznesmen?
Nie, tylko się przebrałem.
Kurwa. No i co?
Biznesmeni, stary, nie śpią. Prawdziwy biznesmen nie śpi.
Stary...
Stary,
Pracuje
No dobra.
czy ty to...
dwadzieścia cztery na osiem.
Stary, ty to... Czy ty to, stary, uciąłeś bez zawiasów?
Zawiasy są w kartonie.